Druga połowa grudnia, czas więc na nowe tytuły w Games with Gold. Ja mam na imię Piotrek i zapraszam do omówienia kolejnych produkcji w tym miesiącu. Pamiętajcie oczywiście, że gry są dostępne do pobrania i ogrania tylko wtedy, gdy posiadacie aktywny abonament Xbox Live Gold. Możecie zakupić go w sklepie Xbox za pomocą karty płatniczej lub korzystając z płatności komórkowej operatora Play lub Orange, albo doładować za pomocą zdrapek dostępnych w sklepach stacjonarnych. Zaczynajmy! Pomiędzy 16 grudnia a 15 stycznia na konsoli Xbox One pobierzemy i zagramy w Never Alone, platformówkę wzbogaconą elementami zaczerpniętymi z gier logicznych. Produkcję opracowało studio Upper One Games, a w grze wcielimy się w młodą dziewczynę z plemienia Inupiaq, której podczas podróży przez pokryte śniegiem krainy towarzyszy biały lis. Pomiędzy 16 a 31 grudnia na konsoli Xbox 360, a także na One dzięki wstecznej kompatybilności przypiszemy do konta Mercenaries Playground of Destruction, grę z pierwszego Xboxa będącą rozbudowaną produkcją akcji TPP, przenoszącą miłośników wymiany ognia na obszar północnej Korei w niedalekiej przyszłości. I tak właśnie prezentuje się grudniowe zestawienie. Napiszcie w komentarzu, która gra najbardziej przypadła Wam do gustu, a ja w międzyczasie przypominam o konieczności posiadania aktywnego abonamentu Gold, jeżeli chcecie, by gry przypisały się do Waszego konta. By dodać do konta omówione przeze mnie produkcje, wystarczy, że wejdziecie w kafelek Gold w waszym dashboardzie konsoli Xbox One lub Xbox 360 albo przez przeglądarkę na stronie xbox.com/gameswithgold. Wasze nowe gry pojawią się automatycznie w sekcji gotowe do instalacji na waszym Xboxie One. Już teraz zachęcam Was do zostawienia suba na kanale i wypatrywania kolejnych naszych materiałów. Trzymajcie się ciepło, cześć!